Balón a Nihat, la quiere poner Nihat. Casillas en dos tiempos. Qué buena la jugada. Y ahora monta la contra, qué bien Guti para Gago. Corre Gago, corre Gago, es Sergio Ramos. Sigue Ramos, sigue Ramos, es un 3 para 2. Ramos a la derecha, puede marcar el Madrid. Raúl, Diego López.
Bardzo proszę.
No, ja bym chciał pokazać sytuację tą poprzedzającą. W drugiej połowie, kiedy rzeczywiście trener troszeczkę tam poprawił tę grę, widać było, ta prawa strona zaczęła funkcjonować. Tak, poszło parę dośrodkowań i rzeczywiście ta drużyna. Proszę jeszcze raz pokazać mi to i zobaczymy z bramkarzem, co będzie. A, następna sytuacja.
To jest następna sytuacja.
Jedziemy z tym. To jest ta sytuacja, która ustawiła właściwie mecz. Była szansa na wyrównanie, piękne zagranie, tu jest ogranie, dojście do piłki, zamknięcie, bardzo dobre, ale nic z tego nie wyszło.
Chyba było nietrafienie.
No,